Nowy zegarek Bandury.
Box! Sorry, excuse me, excuse me, my friend, excuse me, my friend.
Siema, tu Stolik i dzisiaj nowy zegarek Patryczka. No przynajmniej nie widziałem go w nim. Także nowy zegarek Patryka Bandury Bandurskiego. To ten, co walczył z Adankiem. I bliżej to Audemars Piguet Royal Oak 15500 ST i teraz tak. Jego kolega ma wersję w diamentach Ice Out i było spięcie 4 liter, że skrytykowałem ten zegarek, tamten, ten w diamentach, ale również dałem zły zegarek podglądowy. Tak, dałem zły, bo dla mnie psucie zegarka jest psuciem zegarka, w szczególności w Audemarze, czy to będzie 15500, 15400, 15300. Te zegarki zasadniczo w diamentach będą podobne. Będą zasadniczo podobne, a na pewno już tak samo zniszczone. I tam mówiłem raczej o zjawisku kucia tych zegarków diamentami, niżeli o samym zegarku. Także refa mało by wniosła. Efekt był taki, że oczywiście fani się zesrali, czyli ja swoją robotę dobrze wykonałem. Późniejszy statement też nieźle wyfekaliował, także wszystko cool.
I kto jest zebeściak?
Ale wróćmy do bohatera dzisiejszego odcinka. 15500 premierę miał w 2019 roku i do dzisiaj jest produkcja, mamy 2,25. Podstawowa różnica, bo o szczegółach to możemy na streamku porozmawiać, tutaj ma ta link. Podstawowa różnica poprzednią referencją 15400, którą widać, to brak napisu Automatic. I tu powinienem powiedzieć parę słów o datowniku, obok którego nie uświadczymy już indeksu, tak jak w modelu 15400, czyli poprzedniej referencji, ale tu trzeba by powiedzieć trochę więcej o dopasowaniu mechanizmu i tak dalej. A większość jest tutaj po to, po co i za ile jest na nadgarstku Patryka. Niepikantne szczegóły ze środka Royal Oaka. Dzieło Geralda Genty, sportowe, stalowe, fenomenalne. Niektórych ta pustka na blacie drażni, bo w poprzednich referencjach było trochę ciaśniej, coś jak w sakwie rabina czy w jego córce. Dobra, te bardziej sprośne porównanie sobie darujmy. <laughs> Po prostu wypełnienie przestrzeni było trochę większe, tak, ten napis, ale jakoś lepiej wygląda bez niego, no nie? Dajcie znać, czy macie takie samo zdanie. Ocena 9,5 na 10 i hejterzy mogą mi zjeść sushi z 4 liter.
Pół, pół.
Byłoby 10, ale rezerwację na nią ma 5402 ST, a tym razem